Maj w Watykanie nie przypomina już cichego miesiąca maryjnego. Jego atmosfera gęstnieje z dnia na dzień. Nad miastem unosi się napięcie, którego nie da się zignorować. Choć ulice wciąż tętnią modlitwą, a bazyliki są pełne wiernych, to serca wielu biją w niepewności. Wszystko to za sprawą nadchodzącego konklawe, które odbywa się w cieniu pogrzebu papieża Franciszka. W powietrzu wisi pytanie, które paraliżuje duszę. Kto zostanie nowym przewodnikiem Kościoła? Na tym tle pojawia się postać kardynała Raymonda B.G., człowieka o przenikliwym spojrzeniu, znanego z gorliwości i nieugiętej postawy. Jego wezwanie do rozpoczęcia nowenny nie było tylko religijnym gestem. Brzmiało raczej jak ostrzeżenie, alarm dla tych, którzy mają uszy do słuchania. To wezwanie zrodziło się z przeczucia, z doświadczenia duchowej głębi, której nie da się opisać słowami. Trwajcie w modlitwie, aż ukaże się światło, powiedział. Niemal równocześnie zakonnica z Brazylii, znana ze swoich wizji i prostoty serca, zaczęła dzielić się nowym objawieniem. Widziana przez nią bazylika świętego Piotra jaśniała, czerwienią nie od świec, lecz od niepokojącej poświaty. Zwierzęta otaczały jej mury, cienie symboliczne, jakby siły nieczyste szukały dostępu do świętości. Jednak wśród tego chaosu byli też aniołowie, niewzruszeni strażnicy, których moc zależała od siły modlitwy ludu. Ta wizja stała się obrazem obecnego stanu Kościoła. Z jednej strony niebezpieczeństwo, z drugiej niebiańska obrona, z trzeciej lud, którego serca ważą się między wiarą a obojętnością. Zakonnica nie mówiła o katastrofie, ale o walce. I to walce, która nie rozgrywa się w politycznych kuluarach, lecz w ciszy dusz, w kaplicy sykstyńskiej, gdzie kardynałowie mierzą się ze swoimi przekonaniami i sumieniem. Wśród nich kardynał Burke, postać cicha, ale znacząca. Jego obecność przypomina, że nie wszystkie bitwy toczą się hałaśliwie. On modli się i czuwa, widząc, że nowy wybór może albo przynieść jedność, albo rozłam. Rozumie, że Kościół potrzebuje teraz nie stratega, lecz proroka. Człowieka serca, który podąży za światłem, nie za popularnością. Matka Boża Fatimska, obecna w tych objawieniach jak cichy drogowskaz, wskazuje na trzecią tajemnicę. Nie jako grozę, ale jako ostrzeżenie. Wspinaczka biskupa w bieli, jego śmierć pod krzyżem to nie tylko przeszłość, to wieczne wezwanie, by trwać przy prawdzie, niezależnie od kosztu. Ten czas nie domaga się sensacji.
On wymaga wierności. Wierności Ewangelii, wspólnocie, modlitwie. To wezwanie, by każdy, kto czyta te słowa, zadał sobie pytanie, gdzie dziś stoi w tej duchowej walce? Czy jest obserwatorem, czy żołnierzem modlitwy? Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zasubskrybuj ten kanał, nie dla statystyk, ale byśmy mogli tworzyć przestrzeń dla ludzi szukających prawdy. Napisz, co przeżywasz, czym ta opowieść cię poruszyła. Czy miałeś moment, w którym poczułeś działanie sił wyższych? Twoja historia ma znaczenie nie tylko dla ciebie, ale i dla innych, którzy jej potrzebują. Niech to miejsce stanie się ogniwem modlitwy, wymiany, nadziei. Dziękujemy, że jesteś. Niech pokój Maryi i światło Ducha Świętego prowadzą cię dalej. Wraz z wybiciem godzin konklawe, cisza kaplicy Sykstyńskiej stała się przestrzenią intensywnej duchowej bitwy. Kardynałowie, zamknięci w murach tej świętej przestrzeni, nie zdołali odciąć się od głosu świata, który w napięciu oczekiwał na białą smugę dymu. Poza murami Watykanu społeczność wiernych zanurzała się w modlitwach nowen, prowadzonych zgodnie z wezwaniem Raymonda BG. Jego słowa odbijały się echem nie tylko w sercach katolików, lecz także w mediach, gdzie komentatorzy próbowali zgłębić ich znaczenie. Tymczasem zakonnica z Brazylii nie zaprzestała dzielenia się nowymi objawieniami. Jej przekazy stawały się coraz bardziej precyzyjne. Nie były to już tylko symbole i wizje, lecz wyraźne wskazówki duchowe. W jednej z nich opisała, jak światło z nieba spadło na jednego z kardynałów. Postać nieznana z nazwiska, lecz promieniująca pokorą i czystością intencji. Wskazano go jako tego, który może poprowadzić Kościół ku nowemu początkowi. Ale wraz ze światłem pojawił się też cień, opór, zawiść i wpływy zewnętrzne. W tym napięciu objawiła się prawdziwa natura duchowej walki. Zakonnica mówiła o czerwonym ogniu, który próbował rozprzestrzenić się wewnątrz bazyliki, ogniu ideologicznym, wypalającym tradycje i głębie. Ale opowiadała też o deszczu łask, który spływał z nieba, kiedy lud modlił się z wiarą. Te przeciwstawne obrazy nakładały się jak światło i cień, pokazując, że przyszłość Kościoła wisi na włosku. Kardynał Burke w jednym z rzadkich wystąpień wewnętrznych miał przemówić z mocą nie tyle polityczną, co proroczą. Mówił o czystości serca jako jedynej mierze pasterza. Odrzucił ideologię i kompromisy, nawołując do powrotu do korzeni, nie jako cofnięcia się, ale jako oczyszczenia. Jego słowa poruszyły niektórych, ale innych rozgniewały. Konklawe stało się nie tylko głosowaniem, ale sądem sumienia każdego z obecnych.
Podczas jednej z kolejnych modlitw zakonnicy Matka Boża miała powiedzieć: Wasza modlitwa jest jak mur, który chroni przed burzą. Jeśli osłabnie, wszystko się zawali. To przesłanie zostało przyjęte z powagą przez wielu wiernych, którzy organizowali czuwania, msze i modlitwy adoracyjne. Nawet osoby dalekie od Kościoła zaczęły zadawać pytania, czy to możliwe, że dzieje się coś większego niż tylko wybór nowego papieża? W tej drugiej części historii zachęcam Cię, jeśli jesteś tutaj, byś nie tylko słuchał, ale i odpowiedział. Subskrybuj nasz kanał, jeśli czujesz, że duchowy wymiar tych wydarzeń porusza Cię głębiej niż polityczne analizy. Zostaw komentarz, ale nie byle jaki. Napisz, jakie światło przyniosła Ci ta historia. Czy miałeś kiedyś moment, w którym poczułeś się wezwany do duchowego działania? Jak wygląda Twoje konklawe, osobiste zmaganie o wiarę? Twoja odpowiedź może stać się modlitwą dla innych. Niech ten film będzie iskrą, która zapala ogień. Dziękujemy, że jesteś. Pokój z Tobą. Ostatnie dni konklawe zbliżały się do kulminacyjnego momentu. Kaplica Sykstyńska, przesiąknięta modlitwami, łzami i napięciem, stała się duchowym epicentrum całego świata katolickiego. Gdy kolejny dzień głosowań nie przynosił przełomu, atmosfera stawała się gęsta jak nigdy wcześniej. Ale właśnie wtedy, w ciszy poprzedzającej świt, wydarzyło się coś niezwykłego. Zakonnica z Brazylii miała ostatnią wizję. W niej Matka Boża ukazała się nie jako królowa, lecz jako matka ubrana w prostą białą szatę, z twarzą pełną bólu i nadziei. Trzymała w rękach symboliczny klucz, znak, że wybór należy do ludzi, ale los Kościoła zależy od ich wiary. Zdecydują się albo otworzyć drzwi światłu, albo pozostawić je uchylone dla cienia, powiedziała. To było wezwanie do ostatecznej decyzji, do odwagi, do świadomego wyboru. Niedługo potem z komina kaplicy wzbił się biały dym. Tłumy na placu Świętego Piotra zamarły w niemym oczekiwaniu. Habemus papam. Nowy papież, człowiek, którego twarz była znana tylko niektórym, lecz którego duch został rozpoznany przez wielu. Był to ten, którego zakonnica widziała otoczonego światłem, którego modlitwa była czysta, a spojrzenie pełne miłosierdzia. Nikt nie wiedział, co przyniesie jego pontyfikat, ale jedno było pewne. Nie będzie to czas letniości. Kardynał Burke, po raz pierwszy od początku konklawe, uśmiechnął się. Jego twarz nie zdradzała triumfu, ale ulgę.
Jakby wiedział, że głos Ducha Świętego przebił się przez zgiełk lęków i ambicji. Na placu pojawił się krzyż procesyjny, a za nim nowy papież, który nie uniósł rąk w geście władzy, lecz złożył je do modlitwy. Wielu zrozumiało, że to dopiero początek, że wybór papieża to nie finał, to wezwanie. Do czujności, do jedności, do życia w prawdzie. Świat będzie obserwował jego decyzje, media będą oceniać jego słowa, ale prawdziwa odpowiedź przyjdzie ze strony zwykłych wiernych. To oni są Kościołem. I to od nich zależy, czy światło przetrwa, czy zostanie przyćmione przez obojętność. W obliczu tych wydarzeń prosimy Cię z całego serca. Jeśli ten film, ta opowieść, ta duchowa droga poruszyła coś w Tobie, zasubskrybuj kanał. Niech to będzie gest wiary, a nie formalność. Podziel się swoją historią w komentarzu. Co przeżyłeś? Czego się nauczyłeś? Czy poczułeś bliskość Boga w trudnych chwilach? Chcemy, by nasza przestrzeń była czymś więcej niż kanałem, by była wspólnotą. Dlatego zapraszamy Cię. Opowiedz swoją historię. Każde świadectwo to iskra, która może zapalić wiarę u innych. Dziękujemy Ci, że jesteś. Niech Duch Święty Cię prowadzi. Pokój z Tobą.